Przedstawieniem Teatralna podróż monety przez europejską historię młodzież Gimnazjum numer jeden w Częstochowie zakończyła europejski projekt edukacyjny Comenius.
Można powiedzieć, że program Comenius to same plusy: współpraca szkół, wymiana doświadczeń, nauka języka angielskiego i rodzące się przyjaźnie. W tym przypadku młodzież polska spotkała się z rówieśnikami z Włoch, Grecji, Węgier.
Można poznać nowych ludzi, zobaczyć nowe miejsca, poznać kulturę innych państw. Wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo dobry pomysł.
Projekt ten stworzył naszym uczniom możliwość wyjazdu za granicę. Jest to niepowtarzalna okazja poznania nowych ludzi, nowych kultur i być może uczniowie ci nigdy nie wyjechaliby do Gela we Włoszech czy do Aten w Grecji.
Kasia Pietrzek z tym projektem wiąże duże nadzieje. Chce spełnić swoje marzenie.
Bardzo chciałabym jechać do Aten, żeby się spotkać z Greczynką, którą przyjmuję, i w ogóle zobaczyć Akropol i te wszystkie zabytki.
Młodzi goście byli zachwyceni gościnnością Polaków.
Με το Comenius Project. Περνάμε πάρα πολύ ωραία και μας έχουν δείξει πολλά ενδιαφέροντα πράγματα.
Przyjechałam do Polski w niedzielę. Bardzo mi się tutaj podoba.
Μαζί με ε, κάποια παράσταση και έχω γνωρίσει τον τόπο εδώ πέρα και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραία.
Zwiedziłam wiele miejsc, poznałam nowych ludzi. Bardzo cieszę się, że mogłam to zrobić. Uważam, że projekt Comeniusa jest bardzo dobrym pomysłem i bardzo się cieszę, że tu jestem.
Έχω κάνει καινούριους φίλους και είναι πάρα πολύ καλό αυτό και πιστεύω ότι θα είναι πολύ ωραία και θα ήθελα να το ξαναζήσω αυτή την εμπειρία.
A na zakończenie spotkania czekała jeszcze jedna niespodzianka – poczęstunek.